Nagrobek inspirowany Pink Floydami i ich płytą Dark Side of the Moon. Pryzmaty rozszczepiają na nim światło, tak jak na okładce płyty. A u podstawy pomnika cytat z piosenki Brain Damage: I will see you on the dark side of the moon. Tak spersonalizowane nagrobki tworzy dwójka artystów Kamila i Tomek, których prace to cmentarne dzieła sztuki. Pomnik młodej dziewczyny Oli to połączenie lustra i kamienia, które symbolicznie układają się w drzwi do tamtego świata. Na pomniku znajduje się kod Q R do strony zmarłej w ogrodach wspomnień. Z tyłu pomnika można zaś znaleźć cytat z Olgi Tokarczuk poświęcony zmarłej dziewczynie. Arkadiusz kochał życie i kobiety, był uwielbiany przez wszystkich. Gdy jego choroba okazała się śmiertelna, powiedział: żyłem jak chciałem, no i chuj. Zażyczył sobie, żeby to zdanie znalazło się na jego nagrobku. Harcerka Olga miała tylko czternaście lat, gdy zginęła w tragedii w Suszku. Uwielbiała Harry'ego Pottera i góry. Na jej grobie jest lustro z nieczytelnym napisem, dopiero gdy promienie słońca rzucą cień na grób, można odczytać sekretne przesłanie. Z tyłu grobu górski łańcuch i napis, że Ola czeka na rodzinę w górach. Wszystkie pomniki nagrobne zaprojektowane przez Kamilę i Tomka są unikatowe i nie można ich pomylić z żadnymi innymi. Zaprojektowali także grupę reżysera Jerzego Gruzy.
Jeśli wzbudziliśmy Wasze zainteresowanie tym, jak postrzegamy sztukę nagrobną,
Znajdziecie nas jako Kontrastowo.